A tam jest Budda na wzgórzu, ale nie wiem, czy zobaczycie. Ruszamy dalej od tych super ludzi, jedziemy na plażę, mamy tam 100 ileś kilometrów. I najważniejsze teraz, żeby zahaczyć o stację benzynową. No, więc bawimy się dalej.
Dzień dobry.
Tu mięsko jedno.
พูดไม่เป็นทำยังไงวะเนี่ย
Tu są kurze łapki curry, są jajka.
ขอลงไอ้นี่
Tu są jakieś pyszne też rzeczy, fajny taki gulasz z jabłek.
แกงไก่แกง ไก่
อร่อย
I tutaj takie wątróbki jakieś albo serca.
อ้ำอ้ำอ้ำอร่อย อร่อยเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
Super, super.
Yum, yum, yum.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Fajne tam to.
O, tu jakieś słodycze.
หวานเย็นหวาน เย็นเยี่ยมเยี่ยมอ้ำอ้ำอร่อยอร่อยอร่อย
O, się zrobiłam głodna.
I pan tam kroi mięsko.
กล้องน้อยนี่แหละ
นี่แพทภาพทำแพทภาพไปด้วย
O,
แผ่ผ้าไปด้วยทีนี้
Fajnie.
jak ładnie pan podał.
No super. Ekstra.
No, a robimy tu furorę tak samo jak biali robili w Afryce. Wszyscy się schodzą, żeby zobaczyć, gadają, śmieją się z nami. Fajnie. Dobra, w końcu śniadanie, jest 10 rano. To chyba nie jest zwykłe jajko, bo ma taki ciemnawy kolor. Jest bardzo dobre.
Dobre to. O, super. Dzięki.
Dziękuję.
Gabunka.
Dobra, spróbuję teraz wszystko po jednym. Okej. Dobra, będziemy próbować sobie tych rarytasków. Dosypałem trochę cukru, bo pan nalegał. I zobaczymy, co to jest.
To się różni czymś smakiem od siebie?
Trochę tak. Ale nie zachwyca, nie mam pojęcia, do czego to porównać. Teraz takie coś spróbuję.
Jak mango trochę.
To się gryzie jak jabłko. Żadnego smaku, dziwny bardzo. Spodziewałem się jakichś takich mocno owocowych, dziękuję.
Dzięki.
Mocno owocowych takich smaków. To jest mięciutkie. Taka trochę konsystencja jak oliwka, ale też nie smakuje niczym specjalnym. Po prostu jest mokre to wszystko. I pewnie dlatego dodają cukier, żeby to miało więcej
Smaku.
smaku. Na razie to jest najlepsze, bo jest takie najbardziej wodniste. Takie fajne, no. Ja chyba już wszystko spróbowałem. Czy to jeszcze? Wow, ale to jest dziwne. Ale takie mięsiste.
Jak oceniasz ogólnie? Ocena na koniec.
Nie. Nie moje smaki.
Nie.
Zdecydowanie
Ocena w skali Maćka od 1 do 5.
nie powtórzę tego.
Ile Maćków dajesz?
No, 2.
2 Maćki na 5, kochani.
To jest spoko, to. Temu dam 3 nawet. To mógłbym jeść.
To jest 3.
Mhm.
Dobra.
Muszę sobie zapamiętać,
<clears throat>
jak to wygląda i to może kiedyś jeszcze wezmę. A reszta jest taka dziwna, no. Tak aż mi się mózg lansuje, że myślę, że ta konsystencja ma inny smak i jak dotykam to językiem i zębami, to się okazuje nagle, że jednak to jest zupełnie inne niż się spodziewałem i taki dziwny szok jest niespodziewany. No.
Dobra. <clears throat> Dziękujemy za recenzję. Pozdro.
Kłaniam się. Ale wali trawką. Pachnie. Ktoś jara.
Pełno kutrów, łódeczek, wali rybą. Po prawej stronie targi. Po lewej stronie są małpy. Po lewej stronie są małpy, które wyżerają resztki rybek. Tu jest małpeczka, siema. Tu jest pełno małpek. No i stało się w końcu, dojechaliśmy nad morze w Tajlandii. Ale mamy zamiar pojechać trochę dalej, tam gdzie są drzewa, rozwiesić sobie hamaki i pochillować. <laughs> Co ja miałem powiedzieć? Jest ciepła woda, dopiero się ochłodzisz, jak wyjdziesz i wiaterek wieje. Jak tak wiaterek wieje, to jest chłodniej. I wydaje mi się, że dredy będą stały dęba, bo jest taka słona woda, że jak to wyschnie, to będą takie te sople solowe. A tam na kajcie pływają. Jeszcze sprawdzę stabilizację sobie, jak to działa. Stabilizacja, biegam z kamerą jak debil. Znowu przystanek na takie soczki. Pani daje dużo lodu. No i są zimne napoje, mega słodkie, ale spoko, takie orzeźwienie. Trzeba uzupełniać tutaj. Dobra, do jaskini zostało nam 230 metrów. Na starcie jest 280. Całkiem szybko to idzie. Park był zamknięty do 15:30. Był otwarty, teraz już zamknięty. Ale nie ma tu żadnych ludzików, którzy pilnują. Więc idziemy. Ważne, żeby wrócić jeszcze przed zachodem. No jest dżunglaście i fajnie.
Ale tu się szybko człowiek męczy. Jak jest tak wilgotno i gorąco. Ciekawe dźwięki. Nie wiem, czy zobaczycie, ale tu małpiszony sobie biegają. Pewnie są tak samo zainteresowani nami, jak ja nimi. Więc gdzieś tam nas śledzą i obserwują. To są małe złodziejaszki. Są małe złodziejaszki i kradną. Ostatnio jak zawoziliśmy ten skuter, to z pick-upa, z paki ukradły jakiś worek z jedzeniem. Akurat się najedliśmy przed tym wejściem, co nie? Więc jest podwójnie ciężko po prostu. A z drugiej strony na głodniaka iść to też lipa. Pionowe podejście. Dobra. Dotarliśmy. Chyba to to. O kurde. Aż mi się w głowie zakręciło. Let's go. No, jestem ciekaw. Fajnie, że tu chłodno. Troszeczkę. To można odpocząć delikatnie. Ale cholera, ja umieram, co nie? O, ale wycisk. No ale dobrze, coś trzeba robić. Jak się nie pedałuje, to trzeba połazić trochę. Uff. No i co, tam chyba jest droga na dół. Jest fajnie, coraz zimniej. Schody na dół. Tylko kurwa, cholercia. Tylko nie mamy latarki. Nie wiem, jak GoPro sobie poradzi z oświetleniem, ale jesteśmy w jaskini. Takiej ogromnej, że normalnie są takie długie trasy, gdzie w ogóle nie wiadomo, gdzie one prowadzą.
No, więc zapraszam, jeszcze kawałek można podejść. Tutaj się zostawia prezenty, żeby mieć szczęście. A tu pewnie zbiera się woda i jest basenik w porę deszczową. I dlatego tak wymurowali fajnie. A tak to nie ma nic. No, powoli zaraz będziemy kończyć ten dzionek i szukać miejsca na spanie. Mały spacerek jeszcze. W poszukiwaniu jaskini. Ale tu już chyba więcej nie będzie takich atrakcji. Dobra. To do zobaczenia w hamaku. Dzień dobry, właśnie wstałem, kolejny dzień. Taka piękniejsza sceneria niż zazwyczaj. No i co? Fajnie, bo już chyba się przyzwyczaiłem do tego czasu, gdzie tak o 18 się robi ciemno. Teraz nie wiem, która jest, zaraz zobaczę, pewnie jest 6. Więc udało nam się przestawić na taką godzinę, gdzie już tak o 20 jesteśmy zmęczeni, co nie? Jest już ciemno. Wczoraj rozkładaliśmy te hamaki w po ciemku, było przesrane, po prostu robiliśmy to chyba godzinę. Więc obiecałem sobie, że ostatni raz się rozkładam po ciemku. Na tych drzewach pełno mrówek, na ziemi pełno mrówek było, one chyba wieczorem się uaktywniają. No więc zgryzły, parzyły. Tam Dominika. Najmniej mrówek było na drzewach. No i co? No i nic. Umyję zębole. Napiję się wody. Ja bym ruszał zaraz powoli, bo fajna pogoda. Słońce nie wali. Najlepiej by się jechało w takiej pogodzie. Dobra, elo.
No, pani tu smaży pyszne banany takie o. Kapon super. Dobra, w końcu zjechaliśmy z tej głównej drogi i się zrobiło tak trochę bardziej tropikalnie. Tutaj chwila przerwy na wymianę baterii. Plażeczka. Kolejny dzionek, budzimy się. Tym razem niestety na zasyfionej plaży. No i co, jedziemy dalej. Dzisiaj dojedziemy na prom, który zabierze nas na wyspę. Wyspę Koh Phangan. Takie coś po drodze znaleźliśmy. Można iść tam do góry, do góry, aż tam prawie na samej górze siedzi sobie Budda taki złoty.
Widzę jaskinię, a ja lubię jaskinie. Więc idę. O, małpiszony skaczą. No tym GoPro to nic nie będzie widać, bo ono jest dość daleko. Siema, małpo! Chodź, dam ci banana. Dobra, jaskinia, owe jaskinia. Myślałem, że będzie trochę głębiej. Tajowie mają rozmach z tą buddą. Dobra, tu jest pełno małp, może zobacz, może nie uciekną za daleko. Cześć! Ło, ale poleciała skubana. Wow. Nice. Nice jump, guys. To było super. To było super. Chcecie banana? Mam gdzieś banany. Trzymaj. Ej, masz. Co najpierw jakiś samiec alfa pewnie musiał spróbować. Chodźcie, no dam wam więcej. Masz. No masz. Masz. No chodź. Dobra, przy drodze taki fajny domeczek był. I pani tu ma dobre jedzonko. Są jajeczka, jelita, wątróbka, świniak i jakaś ryba liniowa. Tak to przetłumaczyło. I pani tutaj obiera jajeczka. I wyciąga, pięknie nakłada.
Super elegancko.
Udało się tym razem.
Elegancko.
Sup, sup, sup.
O, super.
No i czas.
A teraz stoimy w kolejce po bilecik na prom. Do Koh Phangan. Do Koh Phangan.